Rising up to the sky. I own the night.
Dzień dobry, cześć, siemanko. Muszę włączyć licznik. Dobra, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta na moim kanale. I tak jak obiecałem, napisałem dzisiaj, znaczy no, w poprzednim odcinku dzisiaj pisałem komentarz, że będzie odcinek i nie kłamałem. Dzisiaj odcinek będzie z Mineblocka V2, ponieważ nie będzie innych serii na moim kanale do grudnia albo do stycznia, mogę tak powiedzieć, ponieważ na innych serwerach mam taki dziwny lag, że o! Mam tak, o, tak mi głowa lata. Wow, wow, wow. I sobie przechodziłem parkura, nie? Wow, i spadłem do lawy i zginąłem, a więc dlatego będzie tylko tu seria aż do grudnia. Prawdopodobnie MSUP i te wszystkie serie, a MSUP miało niedługo wyjść. No chyba że mi się uda do tego czasu naprawić, to jeśli nie, to ten, to nie. Tutaj mam taki domek. Co tu jest? Co tu nam oferują? Na górnym piętrze takie coś. O jest, jak się przestraszyłem. Tu jakieś skrzynki, tu okno. Tu też okno. To wszystko przemebluję sobie. Tu jakieś skrzynki. Dobra, spoko do mnie. Kupujemy na 3 dni dom 5. Mój pierwszy dom to był dom 3, potem możemy się przejść. O, no i znowu screena zrobiłem. Dlaczego? Dlaczego ja ciągle robię screen? Dobra. Przemeblowywujemy tutaj wszystko. Okej. Gruz włożymy tutaj. Ogólnie ja tu nie grałem. Ja tu nie grałem przez jakiś długi czas. Ja tu gram... Znaczy no, grałem tu kiedyś, ale od jakiegoś czasu już tu nie grałem. I teraz sobie muszę przypomnieć, co i jak tu się robiło. Ale już sobie przypomniałem, bo nagrywałem jeden odcinek, to znowu rodzic mi się wbił do pokoju bez pytania. A! O, jest, dobra.
Musimy to inaczej zrobić. Ty, tu były itemki włożone. No, tu były itemki, no, bo moje są tu. Ej, tu ktoś itemki zostawił, hehehe. No dobra, nie będę się śmiał, bo ja też kiedyś zostawiłem. Więc lepszy raczej nie jestem. My to przełożymy do skrzynki w ogóle na dole na razie. To wszystko. I pójdziemy sobie gdzieś coś porobić. I chodźmy sobie gdzieś coś porobić. Pewnie tu sobie zostawię, szafa, nie, no i piękne okienka. Przemeblować to trzeba będzie na 100%. Dobra. Chodźmy sobie stąd. Idziemy. Najpierw idziemy sobie pokopać kamienia i tyle. Do mojej ulubionej tej idziemy. Górki kamienia. O, tutaj. Ui. Dobra. Dobrze jest, wszystko dobrze było i się skończyło. Dobra, mam 17 diamentów, parę bloków. Kit. Kit Super VIP 1, Super Kit VIP 1, Kit VIP. Nie, dodali nowe kity. Kit nie, dobra, nie będę. Ja zrobię kita Super VIPa. O, tutaj się też taka główka, widzicie? Pewnie wy tego nie zauważyliście, ale dobra. O, no. Okej. Mam tu trochę mięska. Dobra, mamy mięsko. Teraz idziemy pościnać drewno. A potem pójdziemy sobie poprzepalać, bo ja potrzebuję trochę przepalania, wiecie? Przepalania potrzebuję. O, tego drewna mi było trzeba.
For those who
Okej, drewno zbieramy nasze, bo patrzcie, tu się... Nie weszłem do EQ, tylko mi się rozleciało po wszystkim. A to był mój pierwszy dom. Dom 3, to był mój pierwszy domek, jaki miałem na tym serwie. A nie pamiętam, jakie były drugie domki, trzeci domek, ale wiem, że zawsze chciałem mieć tutaj domek, o tu. I czy tam coś dodali? No ja znowu o czymś nie wiem, no mówię wam, ja tu od roku nie grałem. Ja rok temu to zakupiłem Super VIPa i od roku tu nie grałem i tyle. My jesteśmy tu uwięzieni w kopalni. XD. A nie, to tak mi się wydawało, że coś dodali. No! Nie, zleciałem, znowu muszę tam wchodzić. Ja chcę cheaty, ja chcę cheatów używać i tam wlecieć. Ale chciałem iść na samej górze, to teraz się muszę pogodzić z tym. W ogóle tu mam tak w fajnym miejscu domek. Tak, tutaj damy mój węgiel, który jest na górze. W ogóle wiecie, że można diamentami przepalać i ja bym tego nie robił. Naprawdę wam mówię, no ja bym tego nie robił i tyle. Przepalimy sobie tutaj bruk, nie mam więcej, no to kamienia, no to... Co ja zrobiłem? What? Ej, chwila. Nie! Uj. W ogóle na co ja przepalałem drewno? A na węgiel drzewny pewnie. Nie, ej, na co ja przepalałem drewno? Trudno, pewnie na węgiel drzewny, tak, na pewno. Dobra. Grota. Grota, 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 grota. Grota. Jak wejść na moją grotę? Grota, tutaj grota. Home. Wszedłeś na grotę, misiek 124. Yeah. I tutaj z moją dziewczyną mieliśmy grotę. To moją teraz dziewczynkę. Oj, tutaj tak ładnie zrobiliśmy wszystko. Przepięknie. Oj, tu są nasze rzeczy. Ja jej chyba pokradnę coś, bo ona już tu nie gra. I będzie... <gasps> Jezus Maria.
Dobra. Pompa. Dobra. Kit. Kit. Może tak się da zrobić. Kit. No to tak. Kit. VIP, kit gracz, kit. S 1. What? A dobra, kit. Oh yeah, coś takiego dostałem. O, tu mam smoczy łuk, to patrz. O. Lol, kit Sweep 2. Aha, rozumiem. Rozumiem, kit Sweep 3. Rozumiem, dobra. No to dodali mi takie dziwne rzeczy. W takim razie skąd ja to mam? Nie wiem. Dobra, jestem. Tak, tutaj. Tu. Dlaczego to tu jest? Ja tego nie chcę, żeby to tu było. To ja wiem, co zrobić. Możemy. Aha. Tak. Takie buty to są głupie. O Jezu. Nie wiesz, naprawdę takie głupie, serio. Ewentualnie będzie odcinek z jednoosobówek, ale nie z MSUP, na wszelki wypadek. Jakiś custom map może będzie. Przepraszam, że powiedziałem custom map, wiem, że to jest seria Roxa, ale ja się do niego przyzwyczaiłem, bo ja go oglądam ciągle. I teraz wiecie, jak nagrywam mapy, znaczy, to mówię serię Roxa, custom map i nie wiem, czemu ja tak mówię. Bo już się spotkaliście z tym we wcześniejszych odcinkach, a jak nie, to nie, ale dobra. Napiszcie, czy wolicie lub wolisz, jak mówię. Czy ja mówię na przykład ty czy wy, na przykład, czy ty lubisz placki, czy wy lubicie placki, jak wolicie, że treść jest skierowana do ty czy do wy, jak wolicie, napiszcie.
Napiszcie w komentarzach i nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. I pod filmem, oprócz łapki, jest taki czerwony przycisk, a jak wiemy, czerwony bardzo razi w oczy. Bardzo razi czerwony w oczy. I jeśli chcecie zaspokoić to rażenie w oczy, no to kliknijcie ten przycisk i on się wtedy stanie szary i wtedy uszczęśliwicie i mnie, i siebie, w tym swoje oczy, a więc będzie bardzo fajnie wtedy, jak to klikniecie. I za niedługo będziecie mogli wbić na moją stronę internetową. I są wcześniej testerzy strony. Taki jeden widz, a dokładnie kolega widz. On tam wie, on tam czasami wchodzi na moją stronę. Patrzy, co tam jest. Ale wam jeszcze nie podam, to jest wczesna faza. Kurde, wpadłem w tę pajęczynę, nie? No i Most Wanted się pojawił mi na kanale w styczniu na pewno. No, Minecrafty się pojawią u mnie na kanale znowu. Bo teraz będzie tylko z tego seria, nie? No chyba, że no, z tych jednoosobówek, nie? Ale to mówię, to zależy. To zależy. Ciasto muszę zeżreć. Ciasto tu damy. Bo ja chcę żreć. Kolorki. What? Chwila. Kolorki. Wow. Pochylenie niku. Oh yeah, yes.
This is the movement for those who
Nie mam 0 tokenów. Ale 200 token muszę aż kupić. Tokenów muszę 200, żeby coś takiego zrobić. Ja chcę dwukolorowy może, co? Wow. Pogrubienie niku jest po ile?
Tam było... A, czy potwierdzisz zakup ty? Dobra. Spawn. Ten czas tak szybko leci. No i znowu screen mi się zrobił. Co ja z tymi screenami? Nie wiem. Mi się, że automatycznie ze screen robią. Gitara. Gitara. Siemanie. Chyba. Nazwa. Sklepik. Ranga VIP na zawsze. Masz już lepszą rangę. Ja mogłem kupić za 600 tokenów, a nie za kasę. A nie, kiedyś tak nie było, przepraszam. Blokuj kolory. Diamenty, emeraldy, kasa, level. Przedmiot, możliwość latania. Potwierdzam. SMS? O nie! I chyba chodził. Ja chyba tyle potrzebuję. O nie, nie, nie. Puh. What?
Chociaż gdybym kupił. Nie, dobra, nie będę marnował kasy. To jest tylko po to, żeby naciągać graczy. Dobra. Chyba. Nie, na serio, zastanawiam się, czy nie kupić. A nie, dobra, nie będę marnował. Chociaż mam w portfelu 2 razy więcej. Dobra, nie będę marnował. Nie zdecyduję się na tym odcinku, więc wolę o tym nie myśleć. Dobra. Bo jeszcze nie wiem, co będzie z CS-em. Czy kupować CS-a, czy nie. Ja bym kupił, nie? Tylko że według mnie CS ma go, znaczy Warface ma lepszą grafikę od CS-a. Dlatego nie wiem, czy będę kupować CS-a. Co my tu mamy? Kowal, Enchant, Tartak, Arena PvP, End, Nether, Kopalnia. Przygotowujesz swoje pięści, ja przygotowuję pięści. Czy wy to rozumiecie? Ja przygotowuję pięści. Dobra, chodź krzywo. Znowu. My zaraz w ogóle będziemy kończyć ten odcinek. Ja tak cicho siedzę, a ja nie zauważyłem, że to już tyle czasu minęło. Już ponad 20 minut to nagrywam. Więc zaraz wrócimy do domku i się pożegnamy. To był taki pierwszy, nudny pewnie odcinek, ale myślę, że coś tu się rozkręci, że się seria wam spodoba. Kto da tokeny, zapłacę. Ja sam nie mam. Kto da tokeny, zapłacę tokenami, co? Co wy na to? Dobra, lecimy sobie. Ułożymy się. Nie, dobra, na serio. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. O, tu mam Steve'a swojego. Mam tylko Steve'a? Ja nie chcę mieć Steve'a, trudno. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodobał.
I cześć. Z tej strony Playmisiek. Cześć. Nara. Nara. Błąd programu chyba. Chyba jest. Nie żartuję. Cześć. Ej, nie. To jest na serio. Błąd programu! A dobra, jednak nie.
Is the movement for those who.